Jest pewne napięcie wpisane w doświadczenie naszej wiary, w rzeczywistość wiary, dlatego że wiara jest oglądaniem tego, co nie widać. Dzisiaj czytamy w liście do Hebrajczyków, że dowodem rzeczywistości niewidzialnej, dowodem tego, czego się spodziewamy i jakąś pewnością daje nam pewność, że właśnie to, czego oczekujemy, rzeczywiście osiągniemy. Autor listu do Hebrajczyków wraca do historii patriarchów Abrahama, Izaaka, o których powiedziano, że Bóg jest Bogiem Abrahama, Izaaka, Jakuba. Bóg jest Bogiem konkretnego człowieka i co więcej, o tym Bogu dzisiaj czytamy, że On nie wstydzi się nosić naszego imienia. Jest Bogiem Tomasza, jest Bogiem Agnieszki, jest Bogiem Karoliny, dlatego, ponieważ Ty jesteś tym, który nie pozwolił się zamknąć w więzieniu doczesności, w więzieniu tego świata. Nie próbujemy mościć się za wszelką cenę i jakoś układać się z tym światem, dlatego ponieważ nic nie jest w stanie zaspokoić w pełni naszego głodu, w pełni pragnienia, które jest pragnieniem nowej ziemi, nowego nieba, ziemi, która jest nam obiecana. Nasza wiara jest wiarą w tą obietnicę, którą Pan nam złożył. Dopokąd idę, mówi Norwid w wierszu Pielgrzym, i jednocześnie stwierdza, że ja aż w nieba łonie trwam, dopokąd idę. To trwanie w łonie nieba, to ta przynależność do ziemi obiecanej, do niebiańskiej ojczyzny już jest właśnie jakimś naszym doświadczeniem, chociaż jest to doświadczenie w drodze, niejako w ciemności.
Odbili od brzegu i przeprawiają się na drugą stronę Jeziora Galilejskiego. Pan Jezus zmęczony zasnął, a wokół rozszalała się burza. Uczniowie są w panice. Uczniowie boją się o siebie, boją się o to, czy uda im się dopłynąć do tego innego miejsca, na drugi brzeg. Jezus śpi.
Jezus jest spokojny, a oni przeżywają potworny niepokój i lęk. Jest tutaj jakiś rodzaj konfrontacji tych dwóch postaw. Oni zaczynają oskarżać Jezusa, że to Jego milczenie i ten sen jest przeciwko nim, a jednocześnie tracą z oczu to, że Pan jest pośród nich, że jest obecny, nawet w tym trudnym doświadczeniu, jakim jest burza. Czasami myślę, że ten obraz z Ewangelii Marka i cała ta walka, która tam się dokonuje, to jest szkoła tak naprawdę życia duchowego. Że ci, którzy poszli za Jezusem, muszą być gotowi na to, że w ich życiu będzie niejedna burza. Pan Jezus nie obiecuje ładnej pogody. Obiecuje to, że będzie obecny nawet wtedy, gdy z czymś będziemy się zmagać, gdy będziemy przeżywać taki czy inny lęk, gdy odkryjemy jakąś podstawową bezbronność wobec życia i świata. On też w tym jest. I to jest Ewangelia, która zaprasza do odkrycia obecności, do takiego spojrzenia na to, czego doświadczamy, które uczy nas widzieć Boga. Nawet tam, gdzie po ludzku wszystkie światła są zgaszone. Ja widzę Boga, widzę przez wiarę, odkrywam Jego obecność. To jest droga dla nas, to jest droga rozwoju w wierze, wzrastania w wierze.